Al centro. Al centro. Kuci kuci. Bara bara. Y para adentro.
Dzień dobry. Chciałem Państwu pokazać, że właśnie ta roślina była używana przez naszych przodków i ta konkretnie w tym celu, żeby uzyskać wodę miodową. Otrzymuje się ją w ten sposób, że się drapie tu agawę.
Con este.
Agawa musi mieć około ośmiu lat, żeby drapiąc tam uzyskać taki płyn, który wychodzi od czterech do pięciu litrów dziennie.
Diariamente.
Jest to napój lekko słodzony, ale kiedy się go sfermentuje, wtedy uzyskuje się pulkę. Pulkę to jest e, napój, który używali Aztekowie, między innymi Teotihuacanos, po to, żeby się wprowadzić w stan odurzenia. Ma mniej więcej pięć do sześciu procent, tak jak pulkę, ten sfermentowany płyn ma takie właściwości jak Viagra. W ten sposób wyciągali ten płyn z tej agawy, z tego rdzenia agawy, który się drapie za każdym razem, żeby... Obsydiana była bardzo ważna, dlatego że spełniała takie zadanie jak w wielu kulturach metal, ale przede wszystkim była używana do broni, jako broń, do użytku domowego, ale też w sztuce robiono z niej rzeźby, maski i tak dalej. Najbardziej typowa i najtańsza to jest tak zwana obsydiana czarna, która formuje się na samej górze i to jest pochodzenia wulkanicznego. Po prostu w tym czasie używano, uważajcie, bardzo jest ostre to szkło wulkaniczne, używano do robienia operacji. I mamy też inne minerały, które są z innych, z innych części Meksyku, wszystkie są meksykańskie, które służą do ozdabiania tych właśnie rzeczy, które zobaczymy tam na miejscu.
Cristal de cuarzo.
Kwarc naturalny,
Ojo de tigre.
oko tygrysa, turkus, to jest z północy, z Arizony również.
Turquesa. El jade.
Jadeita, bardzo ceniona na południu głównie przez Majów. Pierwsze to jest właśnie wydobycie tych e, i pokrojenie tych e, minerałów w surowym stanie. To co widać, to jest obsydian. I są dwa rodzaje polerowania, błyszczący i matowy. Zobaczcie, woda i polerowanie, woda i polerowanie. Półszlachetnych kamieni. Chcemy pokazać Państwu, jak wygląda praca już wykończona. To jest maska dwoistości, życie i śmierć. Mają certyfikat autentyczności, właśnie na podstawie tej, że mają oni uprawnienia z muzeum. A zobaczcie, tutaj ma właśnie takiego pięknego węża, wspaniały jest. Kosztuje zaledwie sto dziewięćdziesiąt osiem tysięcy peso. Mają dziewięćset pięćdziesiąt próba, to jest wyższa, jeżeli chodzi właśnie o bardziej drogie wyroby i nawet próba srebra dziewięćset siedemdziesiąt
Kuci kuci. Kuci kuci. Bara bara. Para Adentro.
I do środka.
This is not spicy.
To ma, słuchajcie, to ma sól razem z robakiem tym, z tym uwędzonym robakiem i to jest bardzo dobre.
I tego robaka się zapija, tak?
Zapija się robakiem.
Co wy pijecie?
Najpierw wyciska się właśnie tą cytrynę, która ma, ensenia, która ma już ten, tą sal, sól. Trzymacie to w ustach, nie przełykacie i popijacie, wymieszacie w ustach, tak jak on. Robicie, e, e, prawda? I przełykacie i to jest.
Salud.
Jak się nazywa? Tuna. Tuna?
Te owoce, owoce czerwone.
Tak jak tu pan.
Repeat with me. Arriba. Abajo. Al centro. Cuchi cuchi. Bara bara. Para adentro.
Para adentro. To bara bara.
Po takim przygotowaniu klientów hmm, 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 trzeba przyznać, że biznes dobrze się kręci. Meksykanie są nieźli w promowaniu swoich towarów.
Arriba, abajo, al centro, para, no, cuchi, cuchi, y para adentro.